Cześć, witajcie serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na taki filmik 10 książek, które chcę przeczytać do końca roku. Wcześniej mogliście na moim kanale zobaczyć taki właśnie TBR na jesień, czyli powiedzmy na te ostatnie 3 miesiące. Natomiast wyselekcjonowałam i z tego TBR-u, i też ogólnie takie książki, które naprawdę do końca tego roku chciałabym przeczytać. Wybrałam ich 7, a 3 książki wylosujemy, tak żeby trochę też tutaj było jakiś taki trochę suspens, trochę żeby było jakieś wyzwanie. Z góry Was przepraszam, ale tu widzicie śpi kot i on strasznie chrapie. Chrupku, przestań. No, także jak będziecie słyszeć, no to jest wina tego tutaj pana. I co, bez przedłużania, zaczynajmy. Po pierwsze, książkę, którą już zaczęłam, jestem na stronie około chyba setnej. Ludzie, którzy jedzą ciemność, Richarda Lloyd Parry. To jest reportaż o dziewczynie Brytyjce, która w 2000 roku została najpierw uznana za zaginioną, później okazało się, że ona nie żyje, o Brytyjce, która wyruszyła wraz z przyjaciółką do Tokio, aby tam po prostu znaleźć jakąś pracę, mieć lepsze życie. I autor tutaj tak dosyć szeroko nam opowiada o tej całej historii, dlatego że nasza bohaterka tutaj pracowała jako hostessa. No i autor, który sam w tamtym czasie i przez wiele lat mieszkał w Tokio, chce nam, czytelnikom, trochę przybliżyć zarówno Tokio w tamtych latach, jak i trochę taką kulturę życia nocnego, jaka w tym mieście wtedy i może i dzisiaj funkcjonowała. No i właśnie opowiada nam dosyć szeroko o tym, jak wyglądała praca hostesy, co tam się robiło, o czym trzeba było rozmawiać. I ten reportaż jest taki bardzo niespieszny, bo my już na początku wiemy tak naprawdę, co się wydarzyło, tak? Że Lucy zaginęła, pojechała gdzieś, nie wróciła. Natomiast pytanie dlaczego, autor chce nam tutaj jakby pokazać, że to pytanie nie jest takie proste. Czyta się to naprawdę dobrze, aczkolwiek no oczywiście temat nie jest jakiś super przyjemny, dlatego też dosyć bym powiedziała, powoli mi idzie czytanie, natomiast chciałabym do końca roku tą książkę skończyć. Kolejna książka to Zaginiony metal Brandona Sandersona. To jest siódmy tom właśnie tej drugiej ery, jeśli chodzi o Z mgły zrodzonego. Western, trochę taki właśnie kryminał. Jestem bardzo ciekawa tego rozwiązania, naprawdę już chciałabym wiedzieć, jak to wszystko się skończy, czy naszym bohaterom się uda, jak potoczą się ich losy, także chcę tą serię po prostu zakończyć. Następnie coś lżejszego, Weronika i pingwiny autorstwa Hazel Pryor. To jest powieść obyczajowa o kobiecie, która jest dosyć ekscentryczna.
Nie wie, komu ma zostawić swój majątek. No i chyba wyrusza w jakąś podróż, która jest związana z pingwinami. Bardzo ta książka przykuła moją uwagę. Wydaje mi się, że będzie to coś naprawdę takiego fajnego. Lubię czasami historie o właśnie takich ekscentrycznych kobietach. Tu w ogóle <laughs> przy stronie, nie wiem, czy to zobaczycie, jest mały pingwin. Super. No i coś bardziej mrocznego, czyli Ciemno prawie noc Joanny Bator. W Wałbrzychu giną dzieci. To jest już coś, co Wam mówiłam wielokrotnie. W końcu chcę się zmierzyć z tą książką. Powieść nagrodzona literacką nagrodą Nika w 2013 roku. Jest to, wydaje mi się, trochę kryminał, ale też ma coś więcej do zaoferowania. Jestem naprawdę ciekawa, no i niezmiennie ta okładka mnie po prostu zachwyca. Następnie Erich Maria Remarque oraz Łuk Triumfalny. To jest historia o takim środowisku uchodźców w latach 38-39 w przededniu II wojny światowej. Panuje tutaj niepewność, poczucie zagrożenia i tymczasowości. Taka również wydaje się miłość bohaterów powieści Remarque'a, Rawika i Joanny. On jest 40-paroletnim lekarzem, który uciekł z obozu koncentracyjnego i przedostał się do Francji, gdzie zostaje nielegalnie zatrudniony w prywatnej klinice. Ona to aktorka, kobieta nadzwyczajnej urody, żądna wrażeń i przygód miłosnych, a jednocześnie subtelna i zagadkowa. Którejś nocy Joanna, błąkając się w rozpaczy po ulicach Paryża, spotyka doktora Rawika. Ich wzajemne kontakty owocują wielką miłością, ale miłością zmienną i dramatyczną, jak czasy, w których żyją. Nie jest to do końca coś mojego, o tym też już Wam mówiłam, ale no bardzo, bardzo wielu z Was i wiele z Was mówiło mi, że jest to wspaniała powieść i trzeba ją przeczytać. Także no co, jak mówicie, że wspaniała, to ja mogę tylko przeczytać. Kolejna książka to trzeci tom Diuny, Dzieci Diuny Franka Herberta. Nie wiem, czy to będzie dobre, czy nie. To znaczy tak, Diuna bardzo mi się podobała. Drugi tom też mi się podobał, aczkolwiek on uderza już w zupełnie inne nuty niż jakby ta pierwsza część. W pierwszej części mamy oczywiście historię rodu Atrydów, którzy przylatują na planetę Dune, no i tam mają oni sprawować rządy. Oczywiście nie jest to takie proste, okazuje się, że to wszystko jest pewna zasadzka. No i w drugim tomie już oczywiście mamy bardzo daleką kontynuację tego, a ta toczy się jeszcze chyba 9 lat właśnie, odkąd Od poprzedniego tomu. No jestem ciekawa, chcę naprawdę poznać tą historię, ale też wiem, że nie będzie to łatwe i że to są raczej powieści takie trochę wymagające, ale mam nadzieję, że mi się uda i po prostu chcę wiedzieć, jak losy właśnie rodu Atrydów się zakończą. No i oczywiście to jest to piękne wydanie w złoconej oprawie i z grafikami Siódmaka. I jako, to było 6, jako siódmą książkę, którą sobie wybrałam, to będzie jedna z tych. Szczerze mówiąc, bardziej skłaniam się ku tej, czyli Peter Straub Coco, to jest horror. Mamy tutaj czterech mężczyzn, którzy wiedzą właśnie, co to znaczy Coco. Oni są weteranami wojny w Wietnamie. Różnią się od siebie, łączy ich jednak wspólna historia i jedna przygniatająca tajemnica. Teraz spotkali się ponownie i wkrótce wyruszą na wyprawę, która poprowadzi ich z Waszyngtonu przez cmentarze i zaułki Dalekiego Wschodu do ludzkiej dżungli Nowego Jorku, gdzie zapolują na kogoś z przyszłości, kto powstał z mroku, aby zabijać, zabijać, zabijać. Brzmi to fascynująco. Ostatnio czytałam dwie książki właśnie z tej serii wydawnictwa MAG i obie były wspaniałe. Także naprawdę liczę, że ta będzie wspaniała. No i jeśli starczy mi czasu, to też sięgnę po Pawanę Keitha Robertsa. W 1588 roku została zamordowana królowa Elżbieta. Ta tragedia zapoczątkowała ciąg wydarzeń, którego wynikiem było pokonanie Anglii przez hiszpańską armadę i późniejszy upadek protestantyzmu. Teraz jest wiek XX. Najwyższą władzę sprawuje Kościół rzymski. Ludzie prowadzą sielskie życie, zajmują się rzemiosłem i rolnictwem. Technika zatrzymała się na etapie lokomotyw parowych i prymitywnego radia. Jednakże rozwoju nauki nie da się hamować w nieskończoność. Zaczyna się rewolucja. Brzmi to też fajnie, to jest książka z tej serii Artefakty. Także jeśli mi się uda, to też tą, ale bardziej skłania się ku Coco. I co? Pozostaje nic innego, jak wylosować trzy kolejne książki. Tutaj, słuchajcie, w tym słoiczku ich naprawdę jest masa. Numer 1. Wędrowny sokół, ok. Dni ostatnie Briana Evansona. To jest książka, którą już przeczytałam, także to wyrzucam. Finlay Donovan nadchodzi, ok. No dobra.
Wylosowało się dwie. Dobra, zobaczymy, co tu będzie. Ciemno prawie noc, ok, to już mam też wylosowaną, więc weźmy tą. Wylosowaną, wybraną. Zalecenia na wypadek upałów. Ok, idę po te książki i zaraz Wam o nich opowiem. Wędrowny sokół autorstwa Jamila Ahmada. To jest historia o Pasztunach. Opowieść o tajemniczym Torbazie, który przemierza zamieszkane przez plemiona Pasztunów obszary Pakistanu, Iranu i Afganistanu. Bywa informatorem władz, przewodnikiem, handlarzem, lecz gdy go zapytać o pochodzenie, milczy. Towarzysząc mu, czytelnik odkrywa tajemnice Beludżów, ludów Afridi, Waziri i Batanów, nieznających władzy, granic, kierujących się własnym kodeksem honorowym. To pierwsza książka w dziejach literatury opisująca twarde życie kilkudziesięciu plemion określanych łącznie jako powindachowie, wędrujący pieszo, napisana przez osobę, która sama tego doświadczyła. Brzmi bardzo intrygująco. Ja ostatnio myślałam właśnie o tej książce, także cieszę się, że została wybrana. Kolejna, czyli Finlay Donovan nadchodzi. To jest książka, którą obecnie czytam, także jak najbardziej zostanie przeczytana. Tutaj nasza główna bohaterka zostaje samotną matką, ponieważ mąż ją zdradził. Rozstali się. No i Finlay jest też pisarką thrillerów, kryminałów, takich romantycznych kryminałów. No i kiedy jest na spotkaniu ze swoją redaktorką, czy też wydawczynią, ta ich rozmowa jest podsłyszana i bardzo mylnie zinterpretowana przez kobietę, która siedzi w pobliżu. No i ona uznaje, że Finlay jest tak naprawdę płatną zabójczynią. No i jakby tutaj gdzieś tam ta akcja rusza. Także dam znać oczywiście, jak przeczytam całość, ale jest to dosyć taka powieść, bym powiedziała, lekko napisana, przyjemnie, naprawdę fajnie się to czyta, także jak najbardziej chętnie przeczytam. <clears throat> No i zalecenia na wypadek upałów Maggie O'Farrell. To jest też książka, którą jestem mocno zainteresowana, natomiast wydaje mi się, że no tutaj pogoda nie jest najlepsza, żeby ją teraz czytać. Lipiec 76 roku. <clears throat> Londyn ogarnęła fala upałów. Nie padało od miesięcy, a w ogrodach roi się od mszyc. Wodę bierze się z hydrantów, a Robert Riordan oznajmia swojej żonie Grecie, że idzie za rok kupić gazetę.
<clears throat> Już nie wraca. Poszukiwania Roberta sprowadzają z powrotem do domu dzieci Gretty, dwie córki, których wzajemne relacje zostały zerwane, i syna, który przeżywa poważny kryzys małżeński. Każdy ma inny pomysł co do miejsca pobytu ojca, a nikt nie podejrzewa, że matka może znać powód, którego nawet teraz nie może wyjawić. Brzmi intrygująco i też wydaje mi się, że może być to fajne, jeśli ta atmosfera właśnie takiej duszności będzie tutaj dobrze oddana, to siedząc, wiecie, gdzieś pod kocykiem z herbatą, poczuję to lato. Także słuchajcie, już zaraz Wam pokażę wszystkie te książki. O Jezu, słuchajcie. Czyli tak. To są te wybrane przeze mnie, a to są te trzy wybrane przez nasz słoiczek do losowania. Jestem bardzo zdziwiona, że tak łaskawie mnie potraktował ten słoiczek, bo spodziewałam się tutaj dzienników Sylwii Plath i jeszcze w ogóle najlepiej, nie wiem, Biblii Tysiąclecia. Także, o Jezu. No, także to są moje plany. Mam nadzieję, że mnie rozliczycie pod koniec roku i zapytacie, ile faktycznie z tego udało mi się przeczytać. Ja jestem pełna optymizmu, że mi się uda. I co? Do zobaczenia w kolejnym filmie. Dajcie oczywiście znać, co Wy planujecie przeczytać do końca roku i właśnie jakie macie plany, czym chcecie ten rok zakończyć. Bardzo dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się!